Spróbujcie przypomnieć sobie jakieś wydarzenie z czasu, kiedy mieliście powiedzmy 12 lat. Ok, teraz 7, 5, no i wreszcie 3. Z tym ostatnim zapewne mieliście najwięcej problemu, ale nie jesteście w tej materii odosobnieni. Jest niewiele rzeczy, które łączą wszystkich ludzi, ale pępek i amnezja dziecięca są jednymi z nich. Zjawisko to po raz pierwszy opisał Zygmunt Freud i jednocześnie zauważył, a raczej zapostulował, że wydarzenia z wczesnego dzieciństwa bardzo mocno wpływają na naszą osobowość. Co jest więc przyczyną amnezji dziecięcej? Naukowcy wysunęli trzy hipotezy. Pierwsza mówi, że po prostu nasza pamięć wówczas nie funkcjonuje. Druga, że owszem, zapamiętujemy informacje, ale bardzo szybko je zapominamy. Trzecia natomiast mówi, że oczywiście zapamiętujemy informacje, jednak wraz z naszym rozwojem te z najwcześniejszego dzieciństwa stają się niemożliwe do odczytania. Tylko pierwszy z wspomnianych mechanizmów wydaje się mało prawdopodobny, bowiem dzieci w wieku 5 do 7 lat pamiętają około 60-70% wydarzeń z okolic ich czwartych urodzin. Wraz z wiekiem dla dzieci 8-9-letnich odsetek ten spada do 30, ale jednocześnie są w stanie one wymienić dużo więcej szczegółów. Rozpoznawanie rodziców wymaga pamięci, uczenie się nowych słów wymaga pamięci, wreszcie chodzenie wymaga pamięci, także wszystko wskazuje na to, że u najmniejszych dzieci pamięć funkcjonuje jak najbardziej prawidłowo. Zauważono, że wcześniejsze wspomnienia przechowują dzieci o wyższym ilorazie inteligencji, lepszych zdolnościach werbalnych i te pochodzące z wyższych klas społecznych. Jednocześnie część badaczy postuluje, iż dziewczynki przechowują wspomnienia o 2-3 miesiące starsze niż chłopcy, co biorąc pod uwagę fakt, iż rozwijają się one w tym wieku nieco szybciej, dość mocno przemawia za poprawnością tezy, iż do poprawnego funkcjonowania pamięci długotrwałej niezbędna jest odpowiednia narracja wewnętrzna, z którą w parze idzie odpowiedni poziom zdolności werbalnych. Zważywszy, iż większość wspomnień z okresu przejściowego pamiętamy dzięki opowieściom najbliższej rodziny, dość trudno wskazać jednoznacznie, kiedy amnezja dziecięca ma miejsce. Najprawdopodobniej przypada ona na okres pomiędzy trzecim a piątym rokiem życia. Jednak warto zaznaczyć, iż to, co pamiętamy, zależy od traumatyczności bodźca, czyli narodziny rodzeństwa pamięta się zwykle wcześniej niż przeprowadzki, a te jeszcze wcześniej niż zwykłe wizyty w parku. Przyczyna tego zjawiska wciąż nie jest jednoznacznie określona. Zwykle wymienia się trzy hipotezy. Pierwsza, freudowska, mówi o tym, że amnezja dziecięca jest przykładem świadomego wypierania z pamięci wspomnień o nieodpowiedniej, czyli jak to u Freuda seksualnej naturze, które towarzyszyły nam w pierwszych latach życia.
Druga mówi, że rodzimy się z pewną niedoskonałością układu nerwowego, który w początkowym okresie życia nie jest zdolny do formowania odpowiedniego śladu w pamięci długotrwałej. Trzecia zaś znów odwołuje się do procesu narracji wewnętrznej i mówi, że dopiero po osiągnięciu odpowiednich zdolności leksykalnych jesteśmy w stanie prowadzić ową narrację w taki sposób, że utrwalone wiadomości są łatwe do przechowania, a później odczytania. Niewykluczone jednak, że wspomnienia z okresu wczesnego dzieciństwa siedzą nam gdzieś głęboko w głowie, jednak w postaci, której nie umiemy już odczytać. Ot taki zapomniany język. Na koniec dwie związane po części z tematem ciekawostki. Pierwsza taka, że na okres przejściowy amnezji dziecięcej przypada najwięcej fałszywych wspomnień. Bardzo łatwo wówczas pomylić to, co przydarzyło się rzeczywiście nam, z tym, co na przykład zobaczyliśmy na ekranie telewizora. Druga ciekawostka mówi o tym, że w piątej dekadzie życia gwałtownie rośnie ilość wspomnień z okresu pomiędzy 10 a 30 rokiem życia. Do końca nie wiemy dlaczego. Mogę już śmiało kończyć. Zachęcam wcześniej do polubienia nas na Facebooku i do zobaczenia.